I ja, ja, jak ktoś poprosi po tym, to bardzo chętnie pomagam.
Pan lubi pomagać ogólnie, nie wiem, jak ktoś... Po, po... No nie, powiedzmy ktoś chce dwa złote na ulicy, po... Da pan czy nie?
Tak, proszę pana, ja...
Dobrze, z tym pomaganiem, czy zanika to już?
Proszę pana, już częściowo zanika, proszę pana. Częściowo zanika, proszę pana, już tej pomocy nie ma, nie ma tej przyjaźni, nie ma międzyludzkiej, rozumiesz pan, po tego. Przedtem pan by chodziło o to, żeby ten naród był e, proszę, wspomagany, żeby zrozumiany był, żeby nie było, proszę pana, biedoty, żeby, e, żeby, żeby ten uśmiech na twarzy był, rozumiesz pan, żeby chciało się żyć.
Teraz brakuje uśmiechu, zauważył pan, że pan lubi pomagać ogólnie, nie wiem, jak ktoś...
I ja, ja, jak ktoś poprosi po tym, to bardzo chętnie pomagam.
Po, po... No nie, powiedzmy ktoś chce dwa złote na ulicy, po... Da pan czy nie?
Tak, proszę pana, jak widzę, że jest facet, proszę pana, okiem tak, proszę pana, przejadę i proszę pana po tego, to nie ma sprawy, żeby mnie pomógł, rozumiesz pan, po, po tym jak widzę, że trzeba pomóc, ale
Czy powinno być takie jakieś dodatki, na przykład osiemset plus dla bezdomnych, pięćset, takie rzeczy, bo oni nic nie mają. Czy powinno coś być dla nich, jak ktoś jest powiedzmy, no nie, nie bez używek?
no, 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 dla bezdomnych, proszę pana, e, no, że, proszę pana, te dodatki powinny być dla bezdomnych, proszę pana, po tego, no, żeby, że, że, żeby przeżył, no.
Bo oni nic nie mają, żadnych dodatków. Jakieś takie rzeczy, żeby no, przetrwał na, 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 przeżył, no, jakieś, no, żeby miał gdzie spać, tak?
No, żeby miał gdzie spać, żeby się umył, że, żeby po tego, nawet i, proszę pana,
Jakieś warunki. Pan by każdemu pomógł, widzę. Pan taki, że każdy chce, żeby pan miał dobrze, tak? I bezdomny, i biedny, i bogaty.
no tak, no, no ja, ja, chodzi o to, rozumie pan, żeby, chodziło o to, żeby ten naród był e, proszę, wspomagany, żeby zrozumiany był, żeby nie było, proszę pana, biedoty, żeby, e, znaczy się, podbudować ten, proszę pana, e, żeby, żeby ten uśmiech na twarzy był, rozumiesz pan, żeby chciało się żyć.
Nie, no dobra. Teraz brakuje uśmiechu. Zauważył pan, że większość smutna chodzi osób.
Smutasy są. <coughs> No nie narzekam, a na co mam narzekać w życiu, rozumiesz, na tego.
P P P. No bo teraz ten prąd ma zdrożeć, nie martwi się pan, woda, gaz, pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent.
A, no to ja to, proszę pana, przeżyłem lat siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć.
Pan trochę rządów już przeżył.
Przeżo-, przeżyłem rządów, to ja się nie przejmuję, proszę pana, po tym. Yy, chodzi o to, żeby zdrowie było, a resztę jako, jako tako, rozumiesz?
Zaraz przejdziemy do... Mogę pytanie szybkie? Jak się żyje na emeryturze? Pytam do internetu. Czy wystarczy na wszystko i tak dalej? Szczerze. Jest ciężko, czy, czy lekko się żyje?
Jako tako po, jako tako po japońsku się żyje, no.
Jako tako. Dużo tej emerytury u pana? dwa, trzy, pięć, dziesięć.
Co?
Ile tej emerytury u pana? Około, bez szczegółów.
No, no, no trójka jest, no.
Z dwa, trzy jest chociaż. Trójka, no tak, średnio chyba.
Średnio, no.
Dużo lat pracy było?
No, było, kochany, ja to oszukiwałem, rozumiesz, w życiu nie chciało mi się pracować, no, przepracowałem, rozumiesz, lat tyle, ile było potrzeba, rozumiesz, żebym emery-, żebym emerytury dotrwał, rozumiesz, wiesz.
Pan teraz żartuje, tak? Że dużo było.
Nawet mi brakło, je, znaczy się, dobrze, że wojsko, bo by mi brakło, rozumiesz, do trzydziestu lat, a tak to do, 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 było trzydzieści lat, no.
trzydzieści, trzydzieści lat było pracy? To powinna być większa emerytura za trzydzieści lat chyba.
No ja wiem, czy większa, rozumiesz, za czterdzieści byłaby większa, a za trzydzieści.
czterdzieści. Czy pan nie narzeka?